Kończę z tym! Znasz to uczucie? Zaczęłaś ćwiczyć, byłaś naprawdę mega zmotywowana, miałaś pomysł na super dietę, świetny plan, ekstra ćwiczenia, ale po prostu w pewnym momencie poddałaś się? Nie, kochana, to nie twoja wina. Nie jesteś leniwa, tylko wiesz co? Po prostu wzięłaś sobie naraz za dużo na głowę. Nazywam się Katarzyna Boroń, tutaj jako Kasia z Impulsem i już od dwudziestu lat pomagam kobietom dojść do wymarzonych efektów. I doskonale wiem o tym, że w drodze do wymarzonego ciała nie liczy się rygorystyczna dieta i mega ciężkie treningi. Liczy się, kochana, to, czy uda Ci się osiągnąć dany nawyk. Dlatego zapraszam Cię do zaobserwowania tego kanału. Razem osiągniemy Twój wymarzony cel. Pomogłam już setkom kobiet. Teraz czas, kochana, na Ciebie. Małymi krokami do przodu. Zobaczysz, jak zaczniesz tryskać energią, radością, zdrowiem, a Twoje ciało będzie się pięknie ujędrniało i wysmuklało krok po kroku. Koniec z reżimem. Czas zadbać o siebie z miłością.